Dzień dobry, dzień dobry moi mili Państwo, cześć, witajcie. Ja oczywiście jestem hincul i mam dla Was dzisiaj kilka istotnych informacji na temat naszej ukochanej gry o czołgach. Tak. Co tutaj Wargaming nam jeszcze dzisiaj zaproponował? Słuchajcie, dodali nam trade-ina, czyli wymianę, zamianę pojazdów. Dodatkowo bardzo fajna maszyna jest do kupienia za w sumie dość przeciętne pieniążki. Niedrogo, tutaj mi chodzi o cenę tego pojazdu i inne oczywiście jeszcze przypomnienia, dzisiaj sobie o nich powiemy. Najpierw przejdźmy sobie do sklepu i zobaczcie, co trafiło. Jeżeli oczywiście skrzynkę trzeba odbierać, tutaj odbierajcie sobie codzienną skrzyneczkę. Odbierzemy, tak jest. Dlatego, że wypada sporo boostów, a to się wszystko oczywiście przydaje. Wargaming dodał nam specjalne oferty. Tutaj mamy Artę, tutaj mamy T siedemdziesiąt dwa M jeden, ale to nie wszystko. Tutaj mamy nową pulę również pojazdów. Czy coś zasługuje na uwagę? Raczej nie, oprócz tego oto pojazdu. Oprócz tego oto pojazdu jest to pojazd z drugiej ery, czyli Zimna Wojna. W sumie cena nie jest zła, jedenaście prawie tysięcy golda. Naprawdę kapitalna maszyna, jak gra ktoś na zimnej wojnie, a szczególnie na drugiej erze, pojazd jak najbardziej polecam. Lecimy dalej. Wymiana zasobów tutaj nic nam się nie zmieniła, tutaj też nie, ale tutaj mamy oczywiście dodatki. To, to wiadomo, każdy chyba sobie już odebrał do nowego sezonu. Tu dodali dzisiaj nowy pojazd w tej miesięcznej takiej ofercie i pojazd na moją kieszeń kosztuje dziesięć euro. Czy to dużo? Niedużo, jak porównamy sobie ten pojazd z innymi premkami. A dlaczego? A no dlatego, że zobaczcie na penetrację, istne parametry z dziesiątego tieru, a jest to ósemka, Tedek nacji radzieckiej, I S U sto pięćdziesiąt dwa K, dodatkowo niesamowicie wielka alfa, czyli uszkodzenia na strzał aż siedemset pięćdziesiąt i pojazd w miarę mobilny w porównaniu, w porównaniu na przykład do Groma. Jeśli miałbym porównu-, porównywać ten pojazd z Gromem, to zdecydowanie pancerz nie działa na jego korzyść. Tu najlepiej jak gdzieś tam stoimy sobie dalej i robimy, co do nas należy. Tak więc ten pojazd dodali w ofercie specjalnej. Jak ktoś jest zainteresowany dobrą niszczarką i na ósmym tierze, taką zarabiaczką, no to pojazd jak najbardziej wart polecenia. No i dobra, teraz przejdźmy sobie do głównego, można powiedzieć, tematu. Słuchajcie, mamy, ja tutaj musiałem użyć mojego drugiego konta, tak, jest to moje drugie konto.
na którym bardzo rzadko gram, ale od czasu do czasu muszę go używać, dlatego że na przykład chciałbym Wam dzisiaj powiedzieć, jeśli chodzi o tego trade-ina, jakie pojazdy są do wymiany, a na moim koncie nie mogę tego zrobić, bo wszystkie te pojazdy posiadam i w ogóle one mi się nie pokazują, co jest do wymiany. A tutaj, korzystając z tego konta drugiego, jestem w stanie Wam to zaprezentować. Kolejna rzecz, tutaj również możemy testować inne rozwiązania i dodatkowo jeszcze to konto służy do drugiego, można powiedzieć drugiego naszego pułku, tak, drugiego naszego pułku, pułku. Ktoś jak chce dołączyć do dziadów numer dwa, jest jeszcze wolne, są jeszcze trzy wolne miejsca, tak więc możecie sobie tutaj wysłać, a ja postaram się Was dodać, jak ktoś jest oczywiście chętny. Co daje to? No, no daje to, że zbieramy te monety pułkowe, a później możemy sobie wymienić na przykład za taki oto pojazd, który jest obecnie w tym sezonie, bo w każdym sezonie mamy nowy pojazd. Tutaj mamy za trzydzieści tysięcy tych monet pułkowych. Mamy również różne kamo i tak dalej, i tak dalej. Zawsze warto dołączyć do jakiegoś plutonu, czy tam raczej pułku, czy tam klanu, patrząc na starą nazwę, i będziecie mieli, mieli tam jakieś korzyści, tak? Jeżeli ktoś nie chce, może sobie sam założyć taki klan i to kosztuje chyba osiemset pięćdziesiąt sztuk golda. Dobra, przechodzimy do głównego tematu. Wchodzimy na czołgi. Pamiętajcie, musicie wejść na czołgi, musicie sobie przełączyć tutaj na pojazdy premium. Wtedy musicie włączyć filtry. Robimy to prawą gałą, wciskając ją w dół na kontrolerze, czyli R S w przypadku Xboxa. Wciskamy i pojawiają nam się filtry. Włączamy sobie filtry na odsprzedaż, czy tam na wymianę i zobaczcie, co nam się tutaj pojawia. Pojawiają nam się wszystkie maszyny, które możemy mieć. Na przykład interesuje mnie, powiedzmy, Skorpion. Interesuje mnie na przykład Skorpion. Wchodzę w Skorpiona i tak, albo mogę kupić pojazd za jedenaście siedemset, co raczej mi się nie uśmiecha. Możemy sprawdzić szczegóły, możemy sprawdzić pojazd, ewentualnie interesuje nas ta opcja, czyli odsprzedaż. Wchodzimy w odsprzedaż i tutaj wyświetlają nam się na dole pojazdy, nasze pojazdy, które możemy zaoferować, plus musimy dodać jakąś kwotę. Ja tych pojazdów nie mam zbyt wiele, ale jak ktoś ma dużo pojazdów i może skorzystać z tej wymiany, na przykład na takiego Skorpiona, no to kto wie, może jakiś pojazd, który wam się nie podoba, możecie sobie zamienić, dopłacając na przykład w srebrze, dopłacając w złocie mniejszą kwotę. Czyli tak, ja tutaj na przykład oddaję ten oto pojazd, nie interesuje mnie on, nie gram na zimnej wojnie i wtedy dopłacam siedem tysięcy dwieście golda. To myślę, że no nie jest tak źle, a na przykład gram na zimnej wojnie, ten pojazd jakoś tam zdobyłem, ze skrzynki mi wypadł czy coś tam. Za siedem tysięcy dwieście mogę go wymienić, nie muszę wydawać tych jedenastu tysięcy siedmiuset, tak? Wróćmy sobie do naszych filtrów. Pamiętajcie, wciskamy gałę, na kontrolerze prawa jest to gała. Tutaj włączamy sobie filtr na wymianę i dodatkowo, słuchajcie, wczoraj ktoś mnie pytał o pojazdy dziesiątego tieru. Są w tej wymianie dziesiąte tiery. Mamy tak, mamy niszczarkę, mamy Valora i mamy jeszcze sto dwudziestkę jedynkę. Dodatkowo te dwa pojazdy, ktoś też mnie non-stop tam pytał nieraz w komentarzach, kiedy wymiana za wolne doświadczenie dziesiątek. No to jest wymiana za wolne doświadczenie. Te trzy dziesiątki są udostępnione, chyba trzy. A nie, więcej jest, jest jeszcze czwarta. Tak więc również ten pojazd jest udostępniony, obiekt dziewięćset siedem za wolne doświadczenie. Ewentualnie możemy sobie zrobić odsprzedaż, od-, odsprzedaż i wtedy postępujemy tak samo jak w przypadku tego Skorpiona, o którym Wam tutaj tłumaczyłem, pokazywałem, tak? Dodatkowo, słuchajcie, ten pojazd, czyli M dwadzieścia sześć T dziewięćdziesiąt dziewięć, rakietnica, tak, rakietnica też tutaj może znaleźć się w waszym garażu. Fajna maszyna, mi akurat tym czołgiem bardzo fajnie, bardzo przyjemnie mi się gra i zobaczcie, na przykład za taki, za takiego mogę mieć rakietnicę, dopłacam tylko cztery tysiące golda. Tak więc jak najbardziej, słuchajcie, możecie sobie taką rakietnicę zdobyć w tej wymianie. Tych pojazdów jest dużo, dużo więcej, jest ich naprawdę całkiem sporo. Jest na przykład wart polecenia Draugen, jest na przykład, co tutaj jeszcze mamy takiego fajnego do polecenia? Mm, Double Tap, dziewiątki, mamy trzy dziewiątki, jest Double Tap, jest K P Z pięćdziesiąt T, kapitalna maszyna, naprawdę kapitalna maszyna, warto z niego z tej wymiany również sko- skorzystać, jak ktoś nie posiada, a chciał mieć ten pojazd. Jest naprawdę sporo maszyn, może Was coś zainteresuje. Tak więc Wargaming dzisiaj nam dodał oczywiście wymianę pojazdów, tak więc skorzystajcie, jak Was coś tutaj interesuje. Dodatkowo przypominam, dla tych, co nie oglądali wczorajszego materiału, dodatkowo mamy nowy kontrakt na zupełnie, zupełnie nowy pojazd. Tak, zupełnie, zupełnie nowy pojazd, a jest to Hise. Hise, tak. Możemy po prostu podpisać kontrakt, kontrakt i zacząć tą maszynę robić. Przejrzyjmy sobie etapy, czym tutaj musimy grać i mniej więcej jak to będzie wyglądało. Żeby na przykład ominąć etapy do końca, szesnaście tysięcy golda to się nie opłaca. Warto lepiej tutaj sobie po prostu grać i zdobywać te po, po kolei etapy. Tutaj zaczynamy od piątek, wszystkie pojazdy do aż trzeciej ery. Później, oj sorry, później mamy, yy, słuchajcie, tu później mamy kolejny etap. Tutaj mamy dalej od piątki do trzeciej ery, dalej mamy trzeci etap, dalej są piątki, ale już mamy czołgi ciężkie, niszczyciele czołgów, jeżeli chodzi o drugą wojnę, jak i również w drugim etapie, tutaj mamy czołgi ciężkie i niszczyciele czołgów. Lecimy dalej, czwarty etap interesuje nas i tutaj mamy też czołg ciężki, niszczyciel czołgów. Tymi pojazdami możemy grać, ewentualnie na zimnej wojnie gramy chyba wszystkimi pojazdami, tak więc jest taka różnica. <clears throat> I również piąte tiery jeszcze się łapią. Piąty etap. Piąty etap, już piątki się nam nie łapią, mamy szóste tiery, musimy zacząć od szóstego tieru i grać musimy albo czołg ciężki, albo niszczyciel czołgów. No zimna wojna wiadomo. Lecimy dalej, szósty etap, dalej mamy szóstka, nam się jeszcze zalicza, ale zobaczcie, ale, ale tutaj już pierwsza era nie bierze udziału, a tutaj było, że bierze, czy... A, też nie bierze. Czyli w piątym etapie już pierwsza era nie bierze, tylko druga i trzecia. W szóstym etapie to samo, druga i trzecia era. I również gramy na zimnej wojnie czołgi ciężkie, niszczyciele czołgów. Lecimy dalej. Siódmy etap, tylko trzecia era, tylko trzecia era, a na drugiej wojnie tylko ósmy tier i dziewiąty i dziesiąty, tak więc już ani szóstka, ani siódemka nam się nie łapie i znowu czołg ciężki i niszczyciel czołgów i ósmy etap mamy tylko trzecia era i tak samo jak w poprzednim etapie ósemki, dziewiątki i dziesiątki, czołg ciężki i niszczyciel czołgów. Tak, takie wymagania. A teraz może zobaczmy ten pojazd, jak on wygląda. Pan, podgląd pancerza, no papierowy, papierowy czołg ciężki, Wargaming nam dodał, słuchajcie, tak więc tak to wygląda. E, czy będziemy omawiać parametry? Wydaje mi się, że nie, dlatego że wczoraj to zrobiłem. No penetracja dwieście dwadzieścia, dwieście pięćdziesiąt pięć i uszkodzenia trzysta trzydzieści.
Jak długo ten kontrakt trwa? Trwa sześćdziesiąt dziewięć dni, tak więc jest sporo czasu. Jak ktoś na przykład zaczął maszynę, bo wiem, że wielu z Was The Machine robi, tak więc możecie spokojnie robić i myślę, że załapiecie się spokojnie jeszcze na ten pojazd. A ja nie mam co robić, Wargaming dodał ten nowy kontrakt, no to go sobie podpiszę i będę po prostu ten pojazd robić. Jak już zrobię, to zaprezentuję Wam go na kanale podczas live'a i tak dalej, i tak dalej. Tak więc słuchajcie, tyle, tyle z takich ciekawostek, które pojawiają się w tym, można powiedzieć, tygodniu. Dodatkowo Wargaming dodał nam skrzynie wojenne. Są to bardzo podobne skrzynie wojenne, które mieliśmy podczas tego wydarzenia zimowego, czyli Królowej Lodu, ale, ale tutaj zmieniło nam się to, że dodali, zobaczcie, dodali zupełnie inne nagrody z tych skrzynek i dodali bardzo dużą ilość czołgów premium. Na przykład Leopard K W S trzy, na przykład Obiekt siedem pięć dwa, Type pięćdziesiąt dziewięć D, T S sześćdziesiąt i tak dalej, i tak dalej. I dodatkowo z tych skrzyń wypada nam złoto i inne bajery, bo ta skrzynia identycznie wyglądała, jeżeli był ten właśnie event zimowy, ale z niej jacyś dowódcy, jakieś takie, e, śmieszne joke'i wypadały, kompletnie się nie opłacały, kompletnie się nie opłacały. Również tutaj cena się zmieniła, bo na przykład za dwadzieścia skrzynek koszt jest trzydzieści pięć euro na moją kieszeń, a pewnie w Polsce troszeczkę to inaczej wygląda, no bo macie ustawione złotóweczki. Tak więc słuchajcie, tyle z mojej strony. Dzisiaj nie wiem, czy zrobię live'a, dlatego że wczoraj wam mówiłem, mam mojej połowicy urodziny, no i wiecie, wie-, wiecie jak to jest. Czas też poświęcić trzeba dla żony. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję wam ślicznie za uwagę i miłego dnia. Do usłyszenia. Hej!